Piaskarki na ulicach od czwartej nad ranem, do Gliwic powróciła zima.
Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej zaproponowało mieszkańcom Sośnicy przyłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Na pierwszym zebraniu dla zainteresowanych zabrakło miejsc siedzących.
Gliwiccy policjanci poszukują sprawców napadu na agencję bankową. Z kasy banku pieniędzy nie skradziono tylko dzięki bohaterskiej postawie pracowników. We wtorek plus sześć stopni, a w środę rano już minus jeden. I na zmianę opady deszczu ze śniegiem. Zima powróciła do Gliwic. Na pomoc kierowcom ruszył Zarząd Dróg Miejskich, którego dzisiejsze trudne warunki pogodowe nie zaskakują.
Od czwartej rano pracują na terenie miasta maszyny. Pracują po to, żeby zachować jako, jak gdyby taki objaw prewencji, tak? Czyli rozsypanie materiału na jezdnię po to, żeby ten padający śnieg marznący, który będzie za chwileczkę jeszcze marznął dodatkowo, nie przyklejał się do, do asfaltu, nie tworzył jakichś, jakichś niebezpiecznych, powiedzmy sobie, rzeczy i nie powodował gołoleci i śliskości zimowej jako takiej.
Dla kierowców nie mamy jednak dobrej wiadomości. Synoptycy ostrzegają, wszystko wskazuje na to, że wzmożone opady śniegu z deszczem potrwają do późnych godzin wieczornych. Przy murowanym spadku temperatury gołoleć gwarantowana.
No jest na to jedyna rada, tak? Trzeba zachować większy odstęp za poprzedzającym pojazdem, dojechać do domu piętnaście minut później, ale dojechać całym, w całym w jednym kawałku, w jednym samochodzie, nie zbierając go gdzieś tam po drodze. My będziemy ze swojej strony pracować całą dobę, czyli pracujemy do czwartej rana dnia, następ-, dnia jutrzejszego. Jeżeli się okaże, że dalej trzeba będzie ponowić pracę, to będziemy również je ponawiać. To jest cały czas stale obserwowane i, i, i powiedzmy sobie podejmowane są decyzje wtedy w tym momencie, w którym jest, są, są potrzebne prace, są wykonywane.
Miejsc szczególnie niebezpiecznych z racji stale zmieniających się warunków biometeo w Gliwicach nie brakuje.
Mamy ulicę Zygmuntowską ze sławnymi zakrętami, gdzie skutek obniżenia terenu i lasu, a raczej parku, występują takie warunki, które szybciej po prostu w tym miejscu to zamarza. Mamy ulicę Panewnicką, która również szybciej zamarza niż pozostałe e, ulice. Mamy obiekty mostowe, na których przy takiej pogodzie również będzie szybciej, szybciej występował efekt zamarzania. My te punkty znamy, wiemy o nich, kontrolujemy je na bieżąco.
Na bieżąco mieszkańcy miasta mogą informować Centrum Ratownictwa o utrudnieniach na drogach pod numerem telefonu trzy dwa dwa trzy jeden dziewięć osiem siedem sześć.
Mieszkańcy Sośnicy mają szansę na przyłączenie do centralnej sieci ciepłowniczej. Sądząc po frekwencji na pierwszym zebraniu, która przerosła oczekiwania organizatorów, zainteresowanie tym pomysłem jest spore.
Wydaliśmy specjalne biuletyny opracowane dla Sośnicy. Zostały one dostarczone do wszystkich y, mieszkańców. Y, Obecnie prowadzone są spotkania również. Jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Frekwencja była, powiem szczerze, że zaskakująca. Było około siedemdziesiąt osób. Nie spodziewaliśmy się aż tak frekwencji, ale bardzo się oczywiście cieszymy z tego.
Jest więc spora szansa, że w większości mieszkań w Sośnicy skończy się epoka węgla, a rozpocznie epoka centralnego ogrzewania. Na podłączenie mają szansę dwa rejony. Pierwszy z nich jest ograniczony ulicami Wielicką, Korczoka, Reymonta i Odrowążów, a granice drugiego wyznaczają ulice Korczoka i Sikorskiego. Wszystko jednak zależy od mieszkańców.
Wszystko będzie zależało od mieszkańców. Podobna oferta jest skierowana również do Sośnicy, tak jak była w Łabędach, czyli minimum pięćdziesiąt procent lokali w budynku musi się podłączyć, żeby w ogóle inwestycja została rozpoczęta. Wówczas wykonamy sieć ciepłowniczą oraz przyłącze do budynku. Jeżeli to zainteresowanie będzie większe, czyli ponad siedemdziesiąt procent, wówczas wykonamy również urządzenie węzła cieplnego. A jeżeli to zainteresowanie będzie na tyle duże, że będzie to ponad dziewięćdziesiąt procent, zdecydowaliśmy także, że wykonamy instalację wspólną w budynku, czyli piony na klatkach schodowych.
To nie pierwsza taka inicjatywa Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Gliwicach. W ubiegłym roku podobną ofertę przedstawiono mieszkańcom Łabęd. Mieszkańcy mają jednak sporo czasu na podjęcie decyzji, która wiąże się nie tylko z korzyściami, ale też z kosztami.
Mamy opracowany taki harmonogram. Daliśmy dość dużo czasu na podjęcie decyzji, bo do końca marca przyszłego roku. Jeżeli te, ta decyzja zostanie podjęta, wówczas na jesieni dwa tysiące szesnastego będzie to ciepło już po prostu mogą popłynąć w stronę Sośnicy. Zmiana sposobu ogrzewania ich mieszkań oczywiście wiąże się z korzyściami, ponieważ większość budynków tam jest opalanych węglem. Jest no, niesamowita niska emisja w Sośnicy. Skorzystając z naszej oferty mieliby komfort, ciepło, bezpieczeństwo, no i czystsze powietrze, czyli wszystko to, co powinni mieć ludzie żyjący w dwudziestym pierwszym wieku.
Podczas pierwszego zebrania informacyjnego mieszkańcy Sośnicy najczęściej pytali o koszty, które będą musieli ponieść w związku z podłączeniem. O uniwersalną odpowiedź trudno, bo każdy przypadek trzeba rozpatrzyć indywidualnie.
Pytanie główne dotyczyło, ile to ich będzie kosztowało. To w zależności od tego, jaka będzie, jakie będzie to zainteresowanie, ile tych ludzi się podłączy. Tak jak powiedziałam przedtem, im więcej, tym te koszty będą znacząco mniejsze. Gdy większość tych mieszkańców, czyli ponad te dziewięćdziesiąt procent się podłączy, to jedynym kosztem, jacy, jaki mieszkańcy będą musieli ponieść, to Podłączenie mieszkania do pionu na klatce schodowej, no i ewentualnie wykonanie instalacji wewnątrz mieszkania, jeżeli takiej instalacji nie ma. Bo jeżeli mieszkańcy już posiadają jakieś kaloryfery czy, czy instalacje, to można ją jak najbardziej wykorzystać, nie trzeba y, robić nowej. Zrobiliśmy taką kalkulację y, opłat dla takiego mieszkania pięćdziesięciometrowego. Y, wynosi, byłby to koszt około tysiąc osiemset złotych rocznie za centralne ogrzewanie.
Jeśli mieszkańcy Sośnicy zdecydują się na podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej, przyczynią się do zmniejszenia emisji szkodliwych gazów. Osoby, które zlikwidują kotły czy piece opalane węglem, mogą ubiegać się o dotację na ten cel z budżetu miasta.
To południe chyba na długo zapadnie w pamięć dwóm pracownikom banku na osiedlu Kopernika w Gliwicach. piątego lutego dwaj zamaskowani mężczyźni próbowali sterroryzować kasjerki banku, grożąc im nożem oraz przedmiotem przypominającym pistolet.
Tutaj ten ich plan jednak nie wypalił. Zdziwili się bardzo, ponieważ panie, można powiedzieć w wieku ich mam, postawiły się. Stawiły czynny opór. Szczególnie jedna z pań była bardzo aktywna, powiem w ten sposób, broniąc mienia bankowego, zaatakowała również sprawcę, który wcześniej ją uderzył. Ona zastosowała, można powiedzieć, taki prawy sierpowy, że ostudził trochę zamiary tego napastnika.
Kuks musiał być naprawdę silny, bo napastnicy już po chwili po nim z banku uciekli. Pomimo jednak, że mężczyznom nie udało się niczego ukraść, policja prowadzi w tej sprawie śledztwo.
My tutaj na naszej stronie internetowej Policji Gliwickiej, ale również za Państwa pośrednictwem zwracam się do osób, które rozpoznają być może mężczyznę, który został uwidoczniony na stopklatkach z monitoringu bankowego. Ten mężczyzna przed samym napadem przechodził koło tego banku, spoglądał do środka. Jego rola jest bardzo podejrzana w tej sprawie. Policjanci prowadzący śledztwo proszą Państwa, jeśli rozpoznajecie tego mężczyznę, choć zazna- zaznaczam, jest to wizerunek dosyć mm, ubogi, ponieważ no, zdjęcia są takie, a nie inne, ale może po, y, ktoś rozpozna jednak. Prosiłbym wówczas o telefon pod numer dziewięć dziewięć siedem.
Mundurowych można również powiadomić anonimowo drogą mailową lub osobiście w siedzibie komendy. Sprawcom napadu grozi do dwunastu lat pozbawienia wolności. Martyna Kolemba, Telewizja Imperium Gliwice.